Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku Show Testuje, w którym dzisiaj porozmawiamy o najnowszym SUV-ie Volkswagena, SUV-ie coupe, czyli o nowym Taigo. Taigo, który zaprezentuję Wam w dzisiejszym odcinku Show Testuje, to samochód w maksymalnej wersji wyposażenia, w wersji R-line, której konfigurator rozpoczyna się od 105 tysięcy złotych brutto. Jest to niemało na samochód tego segmentu, na samochód segmentu miejskiego SUV-a, miejskiego crossovera, natomiast czego się nie zrobi dla wyjątkowego stylu, dla chęci posiadania czegoś, co będzie zdecydowanie wyróżniać się z tłumu. Bo mimo wszystko uważam, że Taigo w wersji R-line będzie wyróżniał się z tłumu, pod warunkiem, że nie będzie w tak nudnym i mdłym kolorze, jaki stoi dzisiaj koło mnie. Niestety, niefortunnie auto jest w takim kolorze, który do mnie po prostu nie przemawia. Wolałbym mimo wszystko auto w kolorze zdecydowanie weselszym, w kolorze bardziej efektownym, w kolorze, z którym kontrastowałyby te wszystkie dodatki, usportowione dodatki pakietu R-line. No ale niestety jest jak jest, jest bardzo mocno konserwatywne Taigo koło mnie. Myślę, że nie będzie Wam to przeszkadzać w dzisiejszej prezentacji. Volkswagen bardzo mocno ciśnie z marketingiem modelu Taigo, zresztą widać to w reklamach telewizyjnych, radiowych, na billboardach, że chce opanować Europę swoim nowym crossoverem typu coupe. No i nie dziwię się, bo to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa propozycja dla wszystkich tych, którzy poszukują wyjątkowego samochodu, nie tylko dla pań, to także propozycja dla mężczyzn, dla ludzi, którzy lubią aktywny styl życia. Taki jest właśnie nowy Taigo. Na pierwszy rzut oka Volkswagena Taigo można bardzo łatwo pomylić z T-Crossem. Ja nie ukrywam, że na początku też myślałem, że Taigo jest po prostu T-Crossem w odmianie coupe. Nic bardziej mylnego, to są dwa kompletnie różne samochody. Oczywiście znajdziemy tutaj wiele elementów wspólnych, wiele części, które są zastosowane zarówno w jednym, jak i w drugim samochodzie. Wiele elementów też pochodzi na przykład z nowego czy też odświeżonego Volkswagena Polo. Oba samochody stworzone są na platformie MQB A0, natomiast mimo wszystko Taigo jest kompletnie innym samochodem. Jest samochodem niższym, jest samochodem o około 10 cm dłuższym, jest samochodem, którego linia boczna jest zupełnie inaczej poprowadzona. T-Cross, zupełnie klasyczny crossover, klasyczny SUV, bardzo konserwatywna bryła. No i tutaj w tym zestawieniu Taigo linia coupe, czyli taki bardziej bajerancki crossover, bardziej bajerancki SUV, samochód, który ma przede wszystkim zdecydowanie lepiej wyglądać, ma wyglądać bardziej sportowo, no i ma też ze względu na to, że jest niższy, ma mieć mniejsze opory powietrza, ma być nieco bardziej aerodynamiczny i tak też jest w praktyce. W konfiguratorze znajdziemy trzy wersje wyposażenia nowego Taigo: wersję Life, wersję pośrednią Style i wersję R-line.
W wersji Style w standardzie otrzymujemy reflektory typu Matrix, reflektory LEDowe IQ Light, ale w tej podstawowej, w Life'ie, także otrzymamy LEDy, z tym, że nie będą to Matrixy. Teraz uwaga, płacąc 105 tysięcy złotych za Taigo w wersji R-line, też nie otrzymamy w standardzie Matrixów, tylko standardowe LEDy, a więc tutaj w tej konfiguracji R-line'owej, którą widzicie dzisiaj koło mnie, za Matrixy trzeba było dopłacić. Ale warto, jest to jedna z najważniejszych rzeczy w tym samochodzie. Reflektory, które po zmroku bardzo pomagają nam funkcjonować poza miastem, wtedy gdy jest ciemno, gdy jest zła pogoda, dostosowują się do warunków jezdnych, wycinają fragmenty drogi. To jest naprawdę jedna z ważniejszych wersji, z ważniejszych opcji wyposażenia, którą możemy sobie do tego samochodu dołożyć. Więc jeśli nie dysponujecie wystarczającym budżetem, to zastanówcie się nad tym, czy na przykład nie wybrać tańszej wersji Style, ale mieć te reflektory już w standardzie, zamiast dopłacać do R-Line'a i nie mieć ich w standardowym wyposażeniu, bo to jest naprawdę rzecz, którą warto mieć w swoim Volkswagenie Taigo. A jeśli już nawiązujemy do wersji wyposażenia R-line, którą widzicie koło mnie, no to przede wszystkim klasycznie już w Volkswagenie przemodelowane zderzaki, te przednie zderzaki z imitacjami wlotów, z elementami z dużą ilością black piano, podobnie zresztą z tyłu, emblematy na błotnikach ze znaczkiem R, także emblemat w przednim grillu. I uwaga, w nowym Volkswagenie Taigo zastosowano już to, co w wyższych modelach Volkswagena, w modelach po lifcie, czyli listwę LEDową grilla połączoną z LEDami w reflektorach, a więc tutaj przez cały przód przechodzi nam pasek LEDowy, który zwłaszcza dobrze wygląda po zmroku. Nowego Volkswagena Taigo możemy skonfigurować z trzema jednostkami benzynowymi, 95 i 110 koni mechanicznych. Są to jednostki, które połączone zostały z sześciobiegową manualną skrzynią biegów oraz topowa, najmocniejsza odmiana 1.5 TSI o mocy 150 koni, połączona z dwusprzęgłowym automatem, czyli z popularnym DSG, i ta właśnie jednostka znajduje się w prezentowanym dzisiaj samochodzie. Jednostka, którą polecam zdecydowanie. Jest to jednostka, która jest najbardziej dynamiczna, która jest najbardziej żwawa, o czym zresztą świadczy przyspieszenie tego samochodu. Waga 1230 kg i przyspieszenie od 0 do 100 w 8,3 sekundy, co na miejskiego crossovera, miejskiego suwa jest bardzo dobrym wynikiem. Spójrzmy na Taigo z boku. Powiedzcie szczerze, pachnie trochę T-Crossem, można się pomylić, prawda? Zobaczcie, tylne lampy utrzymane w stylistyce T-Crossa, przednie lampy z tego profilu także utrzymane w stylistyce T-Crossa. Pewne przetłoczenia na linii bocznej, to wszystko powoduje, że na pierwszy rzut oka naprawdę łatwo się pomylić, gdybyśmy zakryli tę część nowego Taigo. Natomiast gdy ją odkryjemy, to widzimy już, jak linia tyłu bardzo mocno opada i jak ona jest inspirowana właśnie samochodami typu coupe. Spójrzmy na linię boczną Volkswagena Taigo. Aerodynamiczna, nowoczesna, modna. Przede wszystkim modna to jest słowo klucz w przypadku właśnie tego samochodu. Taigo wyposażone w wersji R-line w 17-calowe felgi w kolorze grafitowym. To jest taki Jasny grafit czy też ciemny chrom. Opony 205, 55, 17, zwiększony prześwit, jak przystało na crossovera, jak przystało na suwa. Wszystko po to, żeby pokonywać nierówne drogi, żeby pokonywać krawężniki bez strat dla zderzaków, bez strat dla felg, opona o odpowiednim profilu i także zachowany, przede wszystkim zachowany komfort jazdy.
Szukasz opon do swojego samochodu? Znajdziesz je u partnera Show Testuje w firmie sklepopon.com. Nowe opony letnie, zimowe lub całoroczne w najlepszych cenach. Darmowa dostawa i aż 30 dni na zwrot. Zapraszam.
Mimo usportowionej wersji R-line auto zachowuje się na nierównościach bardzo, bardzo dobrze. Dlatego jeśli mamy nierówny dojazd na działkę, do swojego gospodarstwa agroturystycznego, chcemy wyjechać gdziekolwiek za miasto, poruszać się po drogach szutrowych, to ta konfiguracja tego samochodu, oprócz tego, że usportowiona, ładna, to zdecydowanie się do tego nadaje. No i będzie Wam się bardzo wygodnie nim podróżowało, także poza asfaltowymi drogami. Z tyłu także moim zdaniem w Taigo czerpano inspirację z T-Crossa. Zobaczcie na połączenie lewej i tylnej lampy za pośrednictwem tej blendy LEDowej. Ona zwłaszcza dobrze wygląda po zmroku, kiedy możemy zobaczyć, jak te LEDy się podświetlają. Teraz w słońcu nie bardzo będzie to widoczne, natomiast po zmroku wygląda to bardzo, bardzo ładnie. Oczywiście tylna część, tylny zderzak charakterystyczny dla pakietu R-line z dużą ilością black piano. Ten element estetyczny tutaj wykonany z black piano jest ogromny. To się będzie niestety bardzo rysować, bo jeżdżąc tym samochodem po szutrach, po jakichś błotnistych drogach, to wszystko będzie bardzo, bardzo mocno obrywać. Trzeba się z tym liczyć, więc warto albo zabezpieczyć ten element folią ochronną, albo po prostu nie jeździć tym samochodem w jakimś lekkim terenie czy drogą szutrową, bo to po prostu będzie bardzo, bardzo kiepsko wyglądać po pewnym czasie. No i pasek odblaskowy w tym miejscu, ta listwa odblaskowa poprowadzona przez całą szerokość zderzaka i uwaga, po raz pierwszy w Volkswagenie spotykam się z sytuacją, kiedy czujniki parkowania nie są zamontowane ani w zderzaku lakierowanym, ani w dokładce Black Piano, a właśnie w tym pasku odblaskowym i te czujniki dla niepoznaki mają kolor czerwony, choć i tak myślę, że doskonale zauważycie je na filmie. To, co z tyłu gryzie mi się trochę z Volkswagenem Taigo, ale jest to nieodłącznym elementem pakietu wyposażenia R-line we wszystkich, praktycznie wszystkich modelach Volkswagena, to oczywiście te imitacje układu wydechowego. To troszkę średnio wygląda, nie oszukujmy się, jadąc za tym samochodem z tyłu, widząc, że tutaj w tych atrapach układu wydechowego jest wielka nicość, no to można się troszkę zaśmiać, no ale niestety jest jak jest. Moi drodzy, zapraszam Was teraz do bagażnika, bo oprócz tego, że auto ładne, modne, stylowe, to powinno być też funkcjonalne. A czy takie jest? Sprawdzimy. Dostęp do bagażnika odbywa się za pomocą klameczki umiejscowionym pod logotypem Volkswagena i mamy już po otwarciu pokrywy dostęp do bagażnika o pojemności 438 litrów. Jest on więc o kilkanaście litrów mniejszy niż w bliźniaczym Volkswagenie T-Crossie. Niemniej jednak jest zaskakująco duży jak na samochód tego segmentu. Podłoga bagażnika jest regulowana dwustopniowo, czyli możemy sobie ją podnieść lub opuścić.
Możemy też dzięki temu oczywiście uzyskać dodatkową ilość miejsca w bagażniku. A z racji tego, że nie mamy tutaj ani koła zapasowego, ani koła dojazdowego i mamy tylko i wyłącznie zestaw naprawczy, to jeszcze pod podłogą bagażnika mamy praktycznie do dyspozycji całą wnękę tylnego koła, więc miejsca w tym samochodzie jest bardzo dużo, jest zaskakująco wręcz dużo. To niewątpliwy plus dla wszystkich tych, którzy będą musieli tym autem poruszać się z dziećmi, czy też na przykład będą jechali na działkę, będą chcieli przewieźć coś z marketu budowlanego na tę działkę, nie wiem, worki ziemi, cokolwiek. Po prostu ten samochód jest zaskakująco pojemny w środku i to jego kolejny ogromny plus oprócz wyglądu zewnętrznego. Zapraszam Was teraz do wnętrza. Przyjrzymy się drugiemu rzędowi, siądziemy na kanapie i słów kilka o tym, jak czujemy się właśnie w środku. Bardzo interesowała mnie ilość miejsca z tyłu, dlatego że w samochodach typu coupe, w SUV-ach typu coupe zawsze problemem jest to, że haczymy swoją głową o podsufitkę, dlatego że ta linia tyłu schodzi bardzo gwałtownie ku końcowi, to często zdarza się tak, że po prostu haczymy głową o podsufitkę. Zaskoczeniem w Volkswagenie Taigo jest to, że tutaj kompletnie nie ma z tym problemu. Choćbym nawet chciał się wyprostować maksymalnie i siedzieć o tak sztywno z tyłu, to nie ma problemu, większego problemu, że będę haczył głową o podsufitkę. Czego to jest zasługa? Przede wszystkim wyprofilowania siedziska kanapy. Zobaczcie, tutaj siedzi się bardzo nisko po pierwsze, a po drugie siedzisko kanapy jest wyprofilowane tak, że nasza pupa zapada się z tyłu, dzięki czemu automatycznie obniża się sposób naszego siedzenia. Pod bardzo dobrym i wygodnym kątem jest poprowadzone także oparcie tylnej kanapy, a całość foteli z tyłu jest w takim przyjemnym wykończeniu, częściowo z alkantary, częściowo z materiału i z takiej faktury charakterystycznej dla wersji wyposażenia R-line, bardzo podobnej na przykład do tej, którą możemy znaleźć w nowym Polo. To wszystko jest stylistycznie bardzo podobne. Czarne, szaro, burę można by trochę powiedzieć. Nie jest to jakieś takie fikuśne i wesołe, jest to raczej smutne i ponure wnętrze, natomiast no jest to wnętrze z czarną podsufitką, jest to wersja R-line, w związku z tym chyba nie powinno nas to dziwić, bo wszystkie te usportowione wersje są takie raczej w środku bardziej ponure, szare i klasyczne niż wesołe, kolorowe. Jeśli zależy nam na tym, żeby nie było w środku tak smutno, to oczywiście możemy sobie wybrać wersję wyposażenia Style, która jest zdecydowanie weselszą konfiguracją. No tutaj tak bardziej konserwatywna konfiguracja R-line to jest dla wszystkich tych, którzy w nowym Volkswagenie Taigo będą szukali jakiegoś zalążka samochodu sportowego. No i powiem szczerze, że przy tych 150 koniach można gdzieś tego szukać, może nie oczywiście dosłownie, ale na pewno nie będziemy zawali drogą i na pewno nie będziemy mieli problemu z tym, że będziemy tamować ruch, czy będziemy ostatni ze świateł. Wracając jeszcze do ilości miejsca z tyłu.
Ilość miejsca na nogi przy przesunięciu przedniego fotela do takiej pozycji, żebym ja też miał z przodu wygodnie, jest wystarczająca. Tutaj około 10 cm luzu jeszcze na nogi. Do mojej dyspozycji dodatkowo dwa gniazda USB-C do ładowania urządzeń. Brak tutaj nawiewu na środkowym tunelu, ale w oparciach przednich foteli mam kieszonki na wrzucenie jakichś drobiazgów. Kieszonki także mam w tapicerkach drzwiowych bocznych. Nie mam podłokietnika, nie mam tutaj żadnych innych gadżetów w środku do wykorzystania. I dobrze, że mam kurtkę taką mięciutką i bluzę pod spodem, to też uderzając o boczek nie uszkodzę sobie łokcia, bo oczywiście klasycznie z tyłu sam plastik fantastic, niestety z przodu będzie bardzo podobnie. Tutaj nie możemy szukać lepszej jakości wykończenia, jeśli chodzi o boczki drzwiowe. To wszystko jest na maksa plastikowe z tyłu. Nawet miejsce, w którym opieramy swojego łokcia tutaj, trzymając rękę za rączkę drzwiową, to ono jest też plastikowe niestety. Ale czy Was to jeszcze dziwi? Mnie kompletnie nie, to jest po prostu klasyka gatunku już teraz i przyzwyczaić się do tego należy. Zapraszam do przodu, tam nieco więcej się dzieje. Witam z przodu, tu już jest nieco przyjemniej, choć boczki drzwiowe nadal są arcyplastikowe, jak mocniej w nie uderzymy, to niestety będą bolały kosteczki, ale tutaj już zadbano o to, żeby część, na której opieramy nasz łokieć, była wykonana z miękkiego tworzywa. I ogólnie patrząc na wnętrze Taigo, na jego deskę rozdzielczą, kierownicę, tunel, to zastanawiamy się przez chwilę i okazuje się, że gdzieś już to widzieliśmy. Trochę T-Crossa, trochę nowego Polo, pomieszanie z poplątanym, w zasadzie nie pamiętam już do końca deski rozdzielczej nowego Polo. Przypomnijcie sobie mój materiał o prezentacji nowego Polo, Polo poliftowego, który znajdziecie na moim kanale i tam można będzie to porównać. Wydaje mi się, że te elementy są bardzo, bardzo bliźniacze. W standardzie w nowym Volkswagenie Taigo otrzymujemy wyświetlacz aktywny. Nie mamy już tutaj opcji klasycznych analogowych prędkościomierzy, obrotomierzy. Otrzymujemy w wersji R-line bardzo wygodną w użytkowaniu kierownicę, bez tego dużego podcięcia dolnego. Ona jest delikatnie podcięta, ale nie tak, jakbyśmy tego oczekiwali, czy tak jak w samochodach sportowych. Kierownica ma ten niewątpliwy plus, że jest wyposażona w fizyczne przyciski. Jest bardzo gruba, bardzo mięsista, pewnie leży w dłoniach. To co ciekawe, panel klimatronika, panel obsługi podgrzewania siedzeń, panel obsługi ogrzewania szyb jest już dotykowy, tak jak we wszystkich odświeżonych modelach Volkswagena, w Arteonie, w Polo. Bardzo prosty w obsłudze system multimedialny, który pełni oczywiście też funkcję nawigacji, pełni funkcję całego naszego centrum dowodzenia nad nowym Volkswagenem Taigo.
Bardzo przyjemnie grający sprzęt audio. Nie jest to topowej odmiany sprzęt audio, natomiast bardzo przyjemnie gra. Jak damy głośniej, to też nie ma wielkiego problemu z trzeszczeniem plastików. Naprawdę wnętrze tego samochodu jest niezwykle przyjemne i dobrze spędza się w nim czas, mimo tego, że tak jak wspomniałem, jest takie szaro, burę, ponure, ale to jest kwestia tylko i wyłącznie tej konfiguracji R-line'owej. W środku bardzo wygodne przednie fotele z wyraźnym trzymaniem bocznym, te boczki wykonane z alkantary, środek z materiału z tą samą fakturą co tylna kanapa. A przyciski fizyczne w zasadzie oprócz tych na kierownicy to trzy. Dosłownie trzy na tunelu środkowym. Pierwszy wyłączanie start-stopa, drugi włączenie, wyłączenie czujników parkowania oraz przycisk do odpalania samochodu. Oczywiście odpalanie bezkluczykowe, to bardzo ważne. I bardzo zgrabna ta dźwignia do obsługi skrzyni biegów. Ona jest bardzo zgrabna, mimo tego, że dość mocno wystaje, to jest naprawdę zgrabna i można na niej przede wszystkim położyć rękę w czasie jazdy. Nie ma tutaj tego śmiesznego małego jinxa jak w nowych Audi, w nowym Golfie czy we wszystkich tych bliźniaczych samochodach pokroju Octavii, Leona. Tutaj po prostu jedziemy, możemy sobie łokieć oprzeć o podłokietnik, tu położyć swoją dłoń i wygodnie, bardzo wygodnie jechać. No i to jest ciekawe, że mamy tutaj klasyczny hamulec ręczny, ale co za tym idzie, nie mamy autoholda. Co w przypadku konfiguracji z automatyczną skrzynią biegów jest niezwykle fajną rzeczą, zwłaszcza w korkach. Więc jeśli jesteśmy na drive'ie, stoimy w korku, pamiętamy o tym, żeby noga zawsze była na hamulcu, bo jeśli ją puścimy, to auto nam pojedzie. Nie ma tutaj elektrycznego hamulca ręcznego, więc nie ma autoholda. Jeszcze pozycja za kierownicą w tym samochodzie jest niezwykle ważna. Jedziemy SUV-em, jedziemy crossoverem, więc nasza pozycja jest bardzo wygodna, siedzimy dość wysoko, nawet w minimalnym opuszczeniu fotela na dół, czy też maksymalnym opuszczeniu fotela na dół. Ja jestem w tym momencie w tej pozycji na maksa do dołu, to i tak siedzę w miarę wysoko, widzę, co się dzieje przed samochodem i to będzie bardzo komfortowe dla wszystkich tych osób, które są po prostu niższe albo lubią czuć się pewnie wysoko w swoim samochodzie. To wszystko znajdziecie w nowym Volkswagenie Taigo, a teraz już odpalam i zapraszam Was na krótką przejażdżkę. Nowy Volkswagen Taigo, stworzony głównie do miasta, w mieście czuje się chyba zdecydowanie najlepiej. Jest niesamowicie żwawy, niesamowicie komfortowy. Tutaj nawet drogi o słabej jakości nawierzchni nie mają większego negatywnego wpływu na utratę komfortu jazdy tym samochodem. Bardzo dobre wybieranie dziur, bardzo dobre trzymanie się drogi, no i przede wszystkim ta jego żwawość, lekkość, zwinność dzięki jednostce 1.5 połączonej z automatem DSG. To powoduje, że gdy potrzebujemy szybko włączyć się do ruchu, wykonać jakiś szybki manewr, to nie mamy żadnego większego problemu właśnie jadąc Volkswagenem Taigo z tą jednostką napędową. Dla mnie ogromne zaskoczenie, bardzo pozytywne zaskoczenie, bo to auto jest bardzo narwane, bardzo zwinne i nawet w trybie drive, nie w sporcie, on chce jechać, on cały czas chce jechać, ale to Też bardzo dobrze wykorzystamy w trasie, na dłuższych dystansach, czy jakichś krętych drogach, czy w jakichś miejscach, gdzie musimy szybko wyprzedzić na przykład jeden czy też dwa samochody w kolumnie. Nie będziemy mieli z tym większego problemu. To auto jest naprawdę niesamowicie dynamiczne. Zresztą wrócę też do tego, o czym wspominałem wcześniej. 8,3 sekundy to jest bardzo przyzwoite przyspieszenie, więc tym samochodem nie będziemy, poruszając się, nie będziemy mieli żadnych kompleksów. Na uwagę zdecydowanie zasługuje też wspomniana przeze mnie wcześniej pozycja za kierownicą. Nawet w tym maksymalnym położeniu do podłogi fotela widzimy wszystko, co dzieje się przed nami. Widzimy krawężniki, widzimy dziury, nie będziemy czuli się tutaj niekomfortowo za kierownicą tego auta. Bardzo dobre jak na samochód tej klasy wyciszenie, wygodne fotele, które też dodatkowo powodują, że komfort jazdy jest jeszcze zwiększony. No i nawet poruszając się Taigo, nie zwracamy już do końca uwagi na te plastiki. Może nawet przestanie Was to drażnić w pewnym momencie, bo faktycznie auto w R-Line w tej konfiguracji 150-konnej, on daje tyle fajnych wrażeń z jazdy, że naprawdę myślę, że przyćmi to wszystko, te pewne drobne niedoskonałości, te plastikowe, fantastikowe wykończenie. Dwa ekrany przed naszymi oczami, wszystko bardzo intuicyjne, proste w obsłudze, mimo tego, że nie mamy tutaj żadnych przycisków fizycznych oprócz tych wspomnianych na tunelu, to wszystko jest niezwykle intuicyjne, proste w obsłudze, a nie będziemy mieli większego problemu z obsługą naszego systemu multimedialnego. A to jest naprawdę auto, którym polecam odbyć jazdę próbną, porównać go do innych miejskich crossoverów, do innych miejskich samochodów konkurencji, bo tu naprawdę zobaczycie, że czujecie się bardzo przyjemnie. Mało tego, a ostatnio słyszałem, że wielu klientów waha się pomiędzy Taigo a T-Rociem, który jest oczywiście o klasę wyżej umiejscowiony, natomiast rozważają, wiem, że klienci rozważają właśnie Taigo i T-Roca, a mimo tego, że T-Roc jest trochę większy w środku, może jest krótszy, ale jest mimo wszystko większy, no to ja chyba w tym zestawieniu na chwilę obecną mimo wszystko wybrałbym Taigo. Bardziej podoba mi się wizualnie, w środku jest przyjemny, nie dostrzegam tutaj jakichś wad w stosunku do T-Roca, chociaż T-Roc po lifcie też jest ciekawą propozycją. Zestawcie sobie ze sobą dwa te samochody, porównajcie je. No i dajcie znać w komentarzu, czy nowy Taigo Wam odpowiada, czy też nie. Moim zdaniem, jeśli szukacie właśnie miejskiego SUV-a, miejskiego crossovera, samochodu typu coupe, SUV-a typu coupe, to jest to propozycja, którą warto rozważyć, ale moim zdaniem koniecznie właśnie z tą jednostką napędową 150 koni. Jeszcze o spalaniu i o cenach. Wersja Life, ta najbardziej podstawowa, z najbardziej podstawowym silnikiem, rozpoczyna się od 86 tysięcy złotych. To jest taka najbardziej biedna wersja podstawowa z tym silnikiem 95 koni. Potem mamy wersję Style, ona kosztuje około 103 tysięcy i wspomniana wersja R-line, którą jeżdżę, około 105 tysięcy złotych. To jest oczywiście bazowo.
Spalanie 1.5 150 według katalogu powinno to być około 6,1 litra. W praktyce to auto jest tak żwawe, zwinne, sprytne, że po prostu mocno deptamy ten gaz, więc tutaj liczyłbym się ze średnim spalaniem rzędu 7,5 do 8 litrów, jeśli faktycznie będziemy to auto dość mocno traktowali, a będziemy je traktowali dość mocno, bo on chce jechać w każdym zakresie obrotów, a gdy wrzucimy mu sporta, to jeszcze bardziej żwawiej się zachowuje i to naprawdę auto, za którego kierownicą nie mamy żadnych, kompletnie żadnych kompleksów, mimo tego, że jest to mały miejski SUV. W przypadku tej jednostki 1.5 TSI warto też zaznaczyć, że ona po odpuszczeniu gazu, gdy warunki są sprzyjające, wchodzi w tryb dwucylindrowy. To też pozwala nam na oszczędność paliwa w czasie jazdy. To też ma wpływ zdecydowanie na całościowy wynik średniego spalania, aczkolwiek musimy pamiętać, że to się dzieje w momencie, gdy odpuszczamy gaz, gdy nie ciśniemy tego samochodu na maksa, to on wtedy właśnie wchodzi w ten tryb dwucylindrowy. To jest bardzo dobra rzecz, bardzo fajne udogodnienie, które pomaga właśnie oszczędzać paliwo, a przy cenach paliw obecnych to myślę, że każdy taki zabieg ku oszczędności paliwa będzie niezwykle istotny, niezwykle ważny, także też polecam przetestować podczas jazdy próbnej właśnie ten tryb jazdy dwucylindrowej. No i dziękuję bardzo serdecznie Grupa Cichy Zasada Volkswagen Kraków, oddział Autospecial za udostępnienie mi tego samochodu do przygotowania materiału dla Was. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania do Volkswagena Taigo, serdecznie zapraszam, odsyłam Was do komentarzy. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku, a w kolejnym odcinku, moi drodzy, będziemy jeździli elektrykiem, ale nie byle jakim, bo jak dla mnie na chwilę obecną jednym z najlepszych elektryków na rynku, zdecydowanie najpiękniejszym elektrykiem na rynku, czyli Audi e-tronem GT. To już w następnym odcinku show testuje. Pozdrawiam, do zobaczenia, zachęcam do subskrypcji i do łapek w górę.